No cześć wszystkim. Dzisiaj odcinek o tym, jak udało mi się opanować plagę glonów w akwarium. I co się na to złożyło. Nie śpieszyło mi się z tym, więc trwało to parę miesięcy. Ale efekty są dla mnie bardzo fajne, zadowalające. Na zwycięstwo, powstrzymanie glonów złożyło się parę kwestii. Najważniejszą była obserwacja zbiornika. Zdążyłem zauważyć pojawiające się glony w miarę szybko. No, wiedziałem też, jaki jest powód tego, ponieważ no, nie miałem odpowiedniej właśnie, można powiedzieć, masy roślinnej, za mało roślin w stosunku do ilości ryb w akwarium. No, akwarium też było dojrzałe po części, woda była ze starego zbiornika, filtr nie był wyczyszczony, więc tutaj nie miałem startu od zera, no ale za to prawie całkowicie jałowe było podłoże. No, ryby dodały swoje. No ja oczywiście miałem nowe oświetlenie w akwarium. Dołożyłem sobie jeszcze mocniejsze. No i w takich warunkach glony, które rosną dużo szybciej od roślin, dużo szybciej pobierają składniki odżywcze z wody, no zaczynały się rozprzestrzeniać, szaleć. No tutaj reakcja jaka była, to zmniejszenie ilości światła w akwarium. Część oświetlenia wyłączyłem, zacząłem krócej świecić. A drugą rzeczą były podmianki. Tak, robię podmianki raz w tygodniu od założenia akwarium, tej aranżacji. No tak zacząłem robić je praktycznie co dwa dni. Zrobiłem pierwszą w niedzielę, następna była we wtorek, w środę, a potem albo piątek, sobota. I tak leciałem. Starałem się robić dwa dni przerwy, jeden dzień przerwy, jak mi czas pozwalał. To pozwoliło na wypłukanie dodatkowych właśnie składników odżywczych z wody. No a mniejsza ilość światła dała trochę po nosie roślinom, ale bardziej obiła właśnie początkowo glony. No tutaj wziąłem i dopatrzyłem się dodatkowo o krewetki, które zaczęły również czyścić moje rośliny. Bardzo fajnie im to szło. A gdy natrafiła się okazja, to trafiły do akwarium otoski, no, które już w ogóle było widać już po paru dniach różnicę na anubiasach przed i po pojawieniu się tych zwierzaków. Aktualnie świecę już normalnie światłem całym po osiem godzin, czasem trochę mniej. A glon, który znajduje się w akwarium, no, który jest, był i będzie, tylko jest mniej lub bardziej widoczny. No, w tym przypadku jest na takim etapie, że no nie chcę się go pozbywać do zera, ponieważ mam ryby, które się nim żywią, jedzą go, no i krewetki też go skubią. Więc pozbycie się go w stu procentach z akwarium chemią no byłoby dla mnie pomyłką i błędem w stosunku właśnie do otosków i do krewetek. Co ciekawe, otosków praktycznie w ogóle nie widuję na karmieniu ryb. Nie przypływają, nie mają ochoty. A gdy zaczynam je liczyć w akwarium, to zaczynają tak szybko szaleć między tymi roślinami, że trudno jest właśnie je wyłapać. No, samych ryb też nie widać w ciągu dnia tak bardzo, jak podczas karmienia. No to jest fajne, bo znajdują sobie różne kryjówki. A tak jak już powiedziałem, no moja walka z glonami trwała dwa trzy miesiące na spokojnie. Nie bawiłem się w jakieś tam drastyczne metody. Można to trochę skrócić, zaciemniając akwarium, wyłączając je, w niektórych przypadkach zasłaniając całkowicie na kilka dni. Na pewno pomoże. Ja na przykład nie chciałem pozbywać się przyjemności oglądania na akwarium i zachowania zwierząt w nim, więc to trochę dłużej trwało. No ale efekt jest taki, że sposobami naturalnymi, podmiankami, ograniczeniem światła oraz zwierzakami, które mnie wsparły, dałem sobie radę i takie właśnie metody polecam innym, żeby się nie śpieszyć, pomału to robić. No i przede wszystkim obserwować, obserwować, jeszcze raz obserwować, co się w zbiorniku dzieje. Bo nawet najdziwniejsze zachowanie czasem potrafi wskazać, że coś jest nie tak. A nie trzeba robić co chwilę testów, tylko dopiero właśnie po takiej obserwacji można spróbować coś potestować, jak się ma testy. No to na pewno pomaga, ale zbyt właśnie wierzenie w chemię i tego typu rzeczy to no nie jest dobre, bo zaburzamy sobie tylko chemię w akwarium. Z jednego problemu możemy wpaść w drugi, co potem wygeneruje trzeci, czwarty i nikt by tego nie chciał. Tyle na dzisiaj, dzięki i do zobaczenia następnym razem, hej.